Cześć, tutaj Narwal. Jest 3.11, no i zaczynam przegląd rynków. Przegląd rynków zaczniemy od analizy technicznej Bitcoina. No cóż, na miesięcznym ten wykres niewiele nam mówi, znacznie więcej możemy się jak na razie dowiedzieć na tygodniowym. Tutaj mamy takie nie do końca techniczne wybicie, ponieważ mamy tylko 183 CCI. Tutaj się pokażę. Tylko 183. Na tygodniowym chcielibyśmy tak przynajmniej 220, najlepiej około 240. No mamy to 183. Więc nie jest źle i dopóki utrzymujemy się nad CCI 100, <clears throat> to jest miejsce do dalszych wzrostów, ale też tutaj ta korekta musiałaby się zakończyć i mamy jakieś 4 dni tak naprawdę na jakieś większe wybicie. Jeżeli tego większego wybicia nie będzie, to najprawdopodobniej kolejne świece zejdą poniżej tego 100 CCI, no i czekać nas będzie konsolidacja. Miejsce na wzrosty jest, ale czasu na te wzrosty jest coraz mniej. Tutaj jak widzimy odbiliśmy się od 0,236, co pokazuje na silny trend. No i nic, no miejmy nadzieję, że ten trend będzie kontynuowany. Na wykresie dziennym, jak widzicie, zawężają się nam wstęgi Bollingera. No i cóż, trzeba będzie poczekać na taki moment, kiedy one się zwężą zupełnie. Takie zwężenie nazywane squeezem będzie wskazywało na to, że mamy szansę na zrobienie wybicia. W którą stronę? Na razie jeszcze nie do końca wiadomo. Mamy trend wzrostowy, więc jest spora szansa na to, że polecimy dalej do góry. O 4 godzinach tutaj mieliśmy niedawno całkiem ładny pierwszy impuls, ładne wybicie. A czy to wybicie będzie kontynuowane? Chyba nie, ponieważ tutaj przebiliśmy 0,6. Moment, muszę to sprawdzić. Nie, 0,5 przebiliśmy, więc teoretycznie wzrosty jeszcze by mogły być, ale tutaj CCI nam już spada poniżej 100. Do tego mamy już czwartą, piątą świecę korekcyjną, więc nie zanosi się na kontynuowanie tego wybicia. Myślę, że przejdziemy tutaj w konsolidację.
Kolejna dosyć istotna rzecz, jeżeli chodzi o Bitcoina, to są cykle halvingowe. Zobaczcie, dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, po każdym halvingu, jaki się wydarza halving, w ogóle o co chodzi z halvingiem? Halving to zmniejszenie o połowę ilości bitcoina, jaką dostają górnicy za stworzenie bloku. Obecnie jest to 6 z kawałkiem, no i po następnym halvingu w 2000 bodajże 24 ta nagroda będzie wynosiła 3 z kawałkiem, no i potem półtorej i tak coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Zobaczcie, że po każdym takim halvingu mamy bardzo mocny wzrost ceny. Po pierwszym to było 243 dni, po drugim 368, czyli powyżej roku. No i mamy bardzo mocno, bardzo mocno procentowo zyskuje Bitcoin, tak? Tutaj 17 tysięcy procent, tutaj 9 tysięcy procent, tutaj już było 2000 procent i one są coraz dłuższe. Pierwszy 243 dni, pierwszy 368, a trzeci 525. Ile potrwa obecny? No stawiałbym, że około 600, może trochę powyżej. No i co? No i po tym rynku byka mamy rynek niedźwiedzi, tak? Mamy bardzo mocne spadki. I po tych spadkach mamy jakieś tam przejście w akumulację kolejną, czekanie na kolejny halving. Dlaczego tak się dzieje? <clears throat> Tutaj mamy wykres popytu i podaży, taka powtórka z ekonomii. Jeżeli mamy, tutaj mamy ilość dobra, jakie jest. Tutaj jest tego mało, tu jest jego dużo. Tu jest cena, cena jest niska, cena jest wysoka. I teraz zobaczcie, że w momencie, w którym popyt równoważy podaż, to ta cena ustala się na jakimś w miarę stałym, stabilnym poziomie, tak? To jest taki punkt, gdzie najbardziej optymalny, gdzie każdy, kto ma dostatecznie dużo gotówki, żeby coś zakupić, może to zakupić. Problem jest taki, że po każdym halvingu spada ilość bitcoina, które trafia na rynek. Popyt zostaje taki sam, tak? Więc mamy przesunięcie podaży, spada ilość, na przykład z 25 na 15, o połowę.
I jak sobie tutaj zobaczymy, to okazuje się, że przy spadku podaży wzrasta nam popyt, tak? Jeżeli jest czegoś bardzo mało, no to wzrasta chęć, żeby to mieć, tak? Pojawia się po prostu większy popyt na to, żeby dostać tego bitcoina i ludzie będą w stanie za tego bitcoina płacić co? Większą cenę. To jest taki naturalny mechanizm halvingowy. Myślę, że w tym roku on również zadziała, no tylko widzimy, że on jest coraz bardziej opóźniony. Obecnie jesteśmy, halving był maj 14 2020. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Ok. Zaznaczymy sobie tego 14 maja 2020. Aż do dzisiaj jest już 539 dni. Słuchajcie, nie chcę tutaj straszyć, pokazuję tylko, że jest taka możliwość, więc jeżeli gdzieś mamy jeszcze jakieś trady, nad którymi się zastanawiamy, to możliwe, że warto je będzie po prostu powoli cashować. Jeżeli mamy coś, co będziemy chcieli trzymać na długi termin, to upewnijmy się, że jest to na tyle dobry projekt, że on może przetrwać do następnego halvingu, no i że możemy go tyle trzymać przede wszystkim. I miejmy gdzieś to tam z tyłu głowy, że możliwe jest rynek byka, rynek niedźwiedzia, przepraszam, za pasem, więc ja tutaj przechodzę na trading i będę starał się po prostu tylko i wyłącznie jakimiś scalpami i graniem na futures pomnażać kapitał. Ok, kolejna rzecz, ETH. Jeżeli chodzi o ETH, lepiej niż na Bitcoinie. Tygodniowo jest bardzo podobnie, chociaż tutaj to CCI jest jeszcze niższe na Bitcoinie. Mamy na razie trend wzrostowy, ale nie mamy tutaj jakichś takich technicznych wybić, które by można było analizować. A jeżeli chodzi o wykres dzienny, niewiele więcej nam to mówi. Tutaj są jakieś takie małe ruchy do góry bez wyraźnego zachowania aspektów technicznych tego ruchu. To jest, myślę, że typowy ruch wzrostowy po newsie. Ten news to był 27, o ile dobrze pamiętam, wprowadzenie Altair, czyli ETH ma przejść na ETH 2.0.
Co to ma oznaczać? Ma to oznaczać, że przejdziemy z Proof of Work, czyli z kopania ETH, tak jak się kopie na przykład Bitcoina, na Proof of Stake, czyli niektórzy ludzie, bo tam, no nie wszyscy, tam trzeba mieć bardzo dużo tego ETH, chyba 22 sztuki, żeby móc stakeować, no i trzeba czekać w bardzo długiej kolejce, żeby się na to stakeowanie załapać. Będą mogli sobie odłożyć część tego ETH na taki portfel, z którego nie będą go mogli wyjąć przez jakiś czas, i dzięki temu będą mogli zatwierdzać transakcje, czyli nie będzie trzeba kopać bloków, zużywać olbrzymiej tony prądu i energii, tylko po prostu będzie trzeba zostawić część swojego ETH na takim właśnie portfelu i na podstawie tego będą te transakcje zatwierdzane. Co to dla nas oznacza? Dla nas oznacza to tańsze transakcje, większą ich liczbę, no i lepszą skalowalność tego ETH. Natomiast ten altar, o którym mówię, który wszedł w życie jakby 27, to było takie ostatnie przygotowanie przed 2022, gdzie jeszcze nie wiadomo, w którym momencie tego 2022 przejdziemy jako cała sieć ETH na 2.0. Już jest jakby wszystko przygotowane pod to, żeby właśnie zmienić ten model konsensusu na Proof of Stake. Co to może spowodować? Przede wszystkim lot w dół niektórych ETH killers, takich jak na przykład Cardano, które właśnie ma robić dokładnie to samo co ETH 2.0. No a sama cena ETH może poszybować jeszcze bardziej do góry, bo okaże się, że wszystkie te aplikacje, które już działają na ETH, będą mogły po prostu działać lepiej, sprawniej, wydajniej, no i przede wszystkim, co najważniejsze dla nas, taniej. Tutaj na stronie Blockchain Center, link do tej strony podam Wam w opisie, mamy taki wskaźnik Altcoin Season. Trzy ostatnie miesiące, trzy pokazywały na to, że mocniej rosną alty czy Bitcoin. No i jeżeli tam więcej altów rośnie szybciej niż Bitcoin, no to mamy alt sezon. Jeżeli nie, no to mamy Bitcoin sezon. No i tak widzimy, że tutaj do sierpnia mieliśmy bardzo mocny Bitcoin season. Teraz gdzieś to powoli się uspokaja. Natomiast alt sezonu jeszcze nie mamy. Tak naprawdę, żeby doszło do alt sezonu, to potrzebowalibyśmy jakiejś dłuższej konsolidacji Bitcoina.
Jeżeli coś takiego nastąpi, to to będzie właśnie takie miejsce, żeby te alty nadgoniły tą cenę, tą zaległość do Bitcoina. Chociaż tutaj widzimy, że niektóre bardzo ładnie sobie radzą. Shiba, która zrobiła ogromny wzrosty ostatnio. Fantom, który również <clears throat> bardzo ładnie poszedł do góry. AR, Solana, Avalanche, NIR. Więc cały czas mamy możliwości grania, tylko pamiętajmy, żeby raczej teraz starać się grać pod krótki termin, to znaczy góra trzymamy coś na przykład tydzień, zamiast trzymanie czegoś przez pół roku. Wrzucę Wam linka do portalu money.pl. Tutaj są najważniejsze podsumowania, jeżeli chodzi o Nowy Ład. Co się zmienia? No, zmienia się to, że ma być ulga dla klasy średniej, czyli jeżeli ktoś zarabia na jednoosobowej działalności gospodarczej, ale rozlicza się na skali podatkowej, no to dostanie taką ulgę. Ulgę też dostaną ci, którzy zarabiają ze stosunku służbowego, pracy nakładczej i tak dalej, od 68 do 133 tysięcy. Co jeszcze się zmieni? Tutaj gdzieś widziałem, o, nie, nie o to mi chodzi. Finansowy, składkę. O to chodzi. W ramach Polskiego Ładu rząd założył, że rozliczający się podatkiem liniowym będą płacić składkę zdrowotną w wysokości 4,9% dochodów, nie mniej niż 270. No i także osoby na karcie podatkowej będą płacić tą składkę liczoną od minimalnego wynagrodzenia. Z podatkiem zryczałtowanym ustawione progi 60 tysięcy do 60%. No tutaj macie wszystkie cyfry, nie będę ich wam, myślę, czytał. To są takie najważniejsze zmiany, czyli jeżeli ktoś będzie na liniówce, no to niestety, ale będzie miał, no cóż, nie będę kończył tej wypowiedzi. Myślę, że jeżeli ktoś teraz prowadzi działalność gospodarczą, to należy poczekać, aż wszystkie te zmiany wejdą w życie, to znaczy zostaną przepchnięte w Sejmie i udać się po prostu do doradcy podatkowego, bo zmienia się sporo. A tak jeszcze montuję powoli ten filmik i spojrzałem na to, że mamy dzisiaj 3 listopada. Dlaczego jest to dosyć istotne? Dlatego, że w momencie, w którym już wejdą wszystkie zmiany w życie wraz z nowym rokiem, to będzie bardzo szybko trzeba zmienić formę opodatkowania, ponieważ co do zasady większość form opodatkowania zmienia się do 20 stycznia, więc tego czasu będziemy mieli dość mało. Dodatkowo jeszcze taka moja refleksja nad całym tym nowym programem i nowymi pomysłami.
Płaca minimalna 2022 w dniu 15 września zostało opublikowane rozporządzenie Rady Ministrów w sprawie wysokości minimalnego wynagrodzenia za pracę oraz wysokość minimalnej stawki godzinowej. No i okazuje się, że minimalne wynagrodzenie za pracę wyniesie 3100 zł. No właśnie. O co chodzi? 3000, tutaj jest 3010, no zostańmy przy tej kwocie 3000, żeby się łatwiej liczyło. Zobaczcie, 3000 brutto. 3000 brutto otrzymają na rękę kwotę 2157 netto. Dodatkowo zauważcie, że pracodawca będzie musiał za takiego pracownika zapłacić 3600 zł. I teraz tak, z 3600 zł pracownik tak naprawdę dostanie 2200, chociaż w gruncie rzeczy to nie będzie 2200, no bo od tego jeszcze trzeba odliczyć olbrzymi podatek na przykład za paliwo. Jeżeli ktoś na przykład tankuje za, nie wiem, 600 zł w miesiącu, żeby dojechać do pracy, to tak naprawdę 300 zł już oddaje na państwo, więc realnie zostaje mu powiedzmy jakieś, nie wiem, 1800, coś takiego. Czyli w gruncie rzeczy z całej tej kwoty, jaką za nas płaci pracodawca, my dostajemy na rękę tylko połowę. I dlatego myślę, że ten system jest bardzo niewydolny, ponieważ w momencie, w którym my chcemy podwyższyć tą płacę minimalną do tych 3000 złotych, to nie ma różnicy, czy my ją podniesiemy do 3000, czy do 4000. W momencie, w którym tak wysokie jest opodatkowanie pracy, to i tak pracownik nie zobaczy ponad połowy tych pieniędzy na rękę. Myślę, że tutaj dużo lepszym pomysłem zamiast podwyższenie płacy brutto i zmuszanie pracodawców do płacenia większej ilości pieniędzy, byłoby po prostu obniżenie tego podatku o to 200 zł, bo o tyle się podnosi tak naprawdę wynagrodzenie i wszyscy byliby bardziej zadowoleni. Kto nie byłby zadowolony? No rząd, ponieważ rząd zarabia na podatkach, więc jeżeli podniesie nam pracę brutto, no to jest bardzo zadowolony z tego, że po pierwsze musi zapłacić więcej pracodawca, więc można wziąć więcej pracodawcy, a następnie więcej wziąć pracownikowi. Gdyby podwyższył pracownikowi zarobki netto, no to nie wiązałoby się to z bezpośrednimi z bezpośrednimi podatkami i zyskami do budżetu państwa, tak? Ja myślę, że za niedługo będziemy mieli nawet i to 4000 brutto. Nawet gdyby coś takiego wprowadzili, no to co by to oznaczało? Że na rękę dostaniemy 2900, a pracodawca będzie musiał za nas zapłacić 4800. Czyli z 5000 dostaniemy niecałe 2900, odejmując oczywiście jeszcze opłaty paliwowe, wszelkiego rodzaju ukryte podatki, takie jak inflacja, czy na przykład podatki cukrowe. I tak naprawdę na rękę nam zostanie tyle samo, co przed podwyżką tych zarobków brutto. No ale kto na tym skorzysta? No wiadomo, państwo, które po prostu połowę zabierze już nie połowę z 3600 jak do tej pory, tylko połowę z 4800. I tak się kupuje ludzi za ich własne pieniądze. Jeszcze na szybkości tylko o kwocie wolnej od podatku. Kwota wolna od podatku ma wynosić 30 tysięcy na razie. Aha, i właśnie. To, że ona wynosi 30 tysięcy, nie jest powiedziane, że tyle będzie wynosiła dla wszystkich. Na przykład teraz kwota wolna od podatku do tej pory wynosiła teoretycznie 8 tysięcy, ale w rzeczywistości była zastosowana taka skala, że im więcej zarabiasz, tym mniejszą masz tą kwotę wolną od podatku. Więc to 8 tysięcy mieli ludzie, którzy zarabiali chyba tam poniżej jakiegoś standardu życiowego. Natomiast jeżeli zarabiałeś powyżej chyba 120 tysięcy rocznie, to ta kwota wolna od podatku wynosiła już 0 złotych. I teraz myślę, że dokładnie będzie to samo, czyli kwota 30 tysięcy, ale dla tych najbiedniejszych, najmniej zarabiających, a my dostaniemy ci, którzy zarabiają tam przynajmniej średnią krajową, to dla nich ta kwota będzie znacznie, znacznie niższa. Natomiast no, nie chcę to jakoś super gdybać, tego jeszcze nie wiemy. Myślę, że na pewno te zmiany będzie trzeba obserwować. Ok, kolejna rzecz. Złoto. Jeżeli chodzi o złoto, już właśnie ostatnio ktoś mnie wywołał do tablicy, żebym przeanalizował, chyba Anuszka na Discordzie.
No i podjąłem się analizy, gdzieś tam możecie sobie znaleźć w analizach na życzenie poziomy odkupu złota, natomiast ja myślę, że przede wszystkim złoto na najbliższe lata, ale nie 2 czy 3, tylko 5, 10, 15, jest aktywem, które bardzo mocno może zyskać. <clears throat> Dlaczego? Zobaczmy, ile jak na razie wynosi inflacja. Inflacja w Polsce zbliżyła się do 7%. To mamy z 29 zeszłego miesiąca news. Mamy obecnie 6,8. Ekonomiści zakładają, że może przekroczyć 7%. A jeżeli zyskuje inflacja, czy jeżeli rozpędza się nam inflacja, to co zyskuje najmocniej? Drugie w kolejce są precious metals. One rosną o 24%, czyli złoto, srebro, platyna. Chociaż w platynę bym się nie bawił, bo tak jak już parę razy wspominałem, jest to bardzo, bardzo mały rynek. I o ile commodities, czyli surowce nam już urosły bardzo, bardzo mocno. Wystarczy sobie zobaczyć na uran, zobaczyć na to, jak wyglądają w tej chwili ropa z nie wiem, z innymi energetycznymi <clears throat> do spółki. Jeżeli ktoś miał ostatni remont, no to niestety się bardzo, bardzo boleśnie o tym przekonał, że to wszystko po prostu podrożało. No to metale szlachetne trochę stoją w miejscu i myślę, że one jeszcze mogą bardzo mocno wystrzelić. Dlaczego? Ponieważ, aha, jakby ktoś chciał wiedzieć, to trzecie to jest mining equities, czyli spółki, które wydobywają złoto. One też bardzo mocno zyskują w otoczeniu rosnącej inflacji. I tutaj chciałbym Wam pokazać, dlaczego uważam, że to złoto będzie rosło. Zobaczcie. Podnieśliśmy stopy procentowe w zeszłym miesiącu z 0,1. To były wprowadzone jeszcze maj, kwiecień, no przed końcem, początkiem czerwca, do 0,5. Tak, z 0,1 do 0,5. Żeby myśleć o jakiejś normalnej walce z inflacją, to te stopy powinny być mniej więcej takie jak w 2008 roku. I słuchajcie, do tego kiedyś myślę, że dojdzie. Będziemy mieli realne stopy procentowe takie jak tutaj, na przykład 6, 7, 8, bo tak naprawdę one pomogą nam walczyć z inflacją, która w tym momencie wynosi właśnie prawie to 7%. Dodatkowo ta inflacja jeszcze będzie się napędzać. Dlaczego? Ponieważ inflacja zależy od paru składowych. Przede wszystkim od tego, ile wydrukowaliśmy pieniędzy, a wiemy, że podczas że przy COVID-zie było to bardzo dużo, ale też zależy od tego, ile wydajemy, to znaczy jaki jest przepływ gotówki. Ten przepływ gotówki ostatnio bardzo mocno się zwiększa i jeżeli będzie się zwiększał, to a politycy robią wszystko, żeby się zwiększył, no to będzie też nam rosła inflacja. I przede wszystkim, co to oznacza? To oznacza, że inflacja z nami najprawdopodobniej zostanie na dłużej, skoro mamy 7% inflacji, a politycy się zastanawiają, czy jeszcze nie podwyższyć przypadkiem tych stóp procentowych, a obecnie one są na poziomie 0,5, 0,5% stopy procentowej. To jest bardzo, bardzo mało. Myślę, że inflacja z nami zostanie. Co to jeszcze dla nas oznacza? Oprócz wzrostów cen złota i srebra, to oznacza, że jeżeli ktoś ma jakieś kredyty, to warto by je było nadpłacić i w miarę szybko spłacić, ponieważ wzrost stóp procentowych, jeżeli mamy już kredyt, może oznaczać, że rata, którą spłacamy, może się nam wręcz podwoić, a jeżeli te stopy procentowe wzrosną na przykład 0,5 do na przykład 6%. Więc nadpłacajmy kredyty, wstrzymajmy się z braniem kolejnych, chyba że bierzemy na 5 lat i na przykład bierzemy sobie taki, że na 5 lat mamy zamrożone stopy procentowe. To jest powiedzmy jeszcze tam jakiś w miarę dobry ruch, ale myślę, że należy na to uważać i kontrolować, jakie te stopy procentowe będą. Dobra, no teraz to wszystko. W przyszłym tygodniu postaram się przyjrzeć kolejnym aktywom. Wytłumaczymy sobie, co się dzieje na rynku ropy i energii, bo to też jest bardzo ciekawy temat. No cóż, za dzisiaj dziękuję. No i cóż, życzę udanych inwestycji.